Cześć, witam wszystkich widzów. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy od małego unboxingu. Będziemy rozpieczętować paczkę, która przyszła. Jest to dodatkowe wyposażenie do mojego skutera. Zaraz się dowiemy, co tam jest w środku. Oto nasza paczuszka. Jak tu widzicie, pisze nie rzucać szkło. No i bierzemy się za odpieczętowanie. To jest, bo wiem, co zamawiałem, ale zaraz się wy dowiecie. To jest w środku zapakowane dosyć dobrze, zabezpieczone. Jak Kinder Niespodzianka. Jeszcze za bardzo pewnie nie widać, nie, nie wiecie, co w środku jest. Kartony na bok, ładnie zafoliowane. A to jest mocowanie do tej oto przedniej szyby. Przednia owiewka wyprofilowana. Nie wiem, czy to będzie tak dobrze widać, bo jest przezroczysta, ale duża. Fajnie. Duża szyba. Nie będzie wiało w pysk.
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Będą mniejsze opory. Szyba z akrylu. Przynajmniej tak producent pisał. Jest to szyba uniwersalna. Grubość, jak tu widzicie, około trzech milimetrów, ale jest dosyć mocno sztywna. Te mocowanie, trzymanie szyby to jest takie job twoju mać, to jest chyba ósemka albo dziesiątka. Pręt. Na zdjęciu wyglądało to na takie liche. Myślałem, że to będzie z piątki, z szóstki. A to faktycznie jest takie dosyć masywne. Zestaw śrubek do oczywiście przymocowania tego. Ta śruba fajnie, bo ona ma od razu tutaj a, tak, taki rowek, kanalik. Śruba od spodu też, oj, też ma takie wypustki, więc to idealnie fajnie będzie pasowało, nie będzie się obkręcać. Zapobiega to obkręcaniu się. To drogą dedukcji wyszło, że to jest tutaj przykręcane pod ten pręt. Tu są mniejsze śrubki do przykręcenia tych fasolek trzymających. No, skakuj w swoje miejsce. O!
I z tej strony idzie nakrętka. Cena takiego zestawu, takiej szyby yy, z całym zestawem montażowym, to jest koszt stu chyba ośmiu złotych, jak dobrze pamiętam. A rozglądałem się za oryginalną szybą yy, do Hondy S H. To wyobraźcie sobie, że sama szyba kosztuje ponad dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Do tego za sto osiemdziesiąt złotych trzeba byłoby kupić właśnie ten zestaw takiego mocowania. I wyszłoby to tam prawie ponad pięćset złotych. I już jak widzicie, jeden uchwyt już jest przykręcony. Już zaczyna to przypominać przednią owiewkę. Do tego tutaj jest to mocowanie. Dopiero na motorze się to wszystko ładnie ustawi. Dlatego właśnie, chcąc troszeczkę zaoszczędzić, kupiłem właśnie taką uniwersalną owiewkę. Jest ona stosowana właśnie do skuterów, do motocykli. Yy, opinie miała dosyć bardzo dobre. Polecali właśnie tą szybę. Aczkolwiek jeden komentarz był taki, że coś tam z, z antyrefleksem, że ma takie te, z, troszeczkę przekłamuje światło, że właśnie trzeba uważać na to. Ale to sprawdzimy to sami i ocenimy. Będzie wiadomo, czy warto polecać ten produkt, czy nie. Dosłownie widzę, słuchajcie, sekundowa sprawa i ta owiewka moment będzie zmontowana. Potem można jechać śmiało na garaż i przymocować ją do skutera. Idzie druga śruba jako kontra.
No i zobaczcie. pięć minut roboty. Cały zestaw montażowy zmontowany, skręcone wstępnie. Jedziemy na garaż, montujemy to do motoru. Dobra, słuchajcie, zrobiłem już, zamontowałem owiewkę, nie nagrywałem tego wczoraj, bo byłem wieczorem, nie wytrzymałem po prostu presji, mówię, jadę zamontować. Było już tak ciemno, że no nie było możliwości cokolwiek nagrać, bo warunki oświetleniowe były słabe. Ale teraz wam pokażę, jak wygląda owiewka już zamontowana i co musiałem przerobić, żeby ją zamontować. Tak się prezentuje owiewka już na e, Hondzie. I teraz tak. Owiewka jest mocowana do uchwytów lusterek na tych dwóch prętach F I dwanaście, przymocowana za pomocą tych plastików, tak jak tu już w domu widzieliście, montowałem, to było skręcone. Tutaj wam może z drugiej strony. Jedyne, co musiałem przerobić, to po prostu dorobić takie płaskowniki. Z, zrobiłem je z blachy czwórki. Przewierciłem otwór tutaj na mocowanie, plus tutaj pod lusterko. Skontrowane jest, trzyma się to na zicher. Wygląda naprawdę fajnie. Jedziemy teraz sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Jaka, jakie będą odczucia, jak będzie chronić nas to przed wiatrem. Eee, czy to się kolebie? Popatrzcie. No troszeczkę się ugina, z tego względu, że ma to tylko dwa miejsca podparcia. W Yamaszce są cztery punkty mocowania, więc ta pleksa podobnie się ugina, ale tak nie, nie sprężynuje. Zobaczymy, jak to będzie w trakcie jazdy. Czy będzie się e, będzie wchodzić w wibracje, takie falowanie. Tutaj nad tym jest, widzicie, delikatna przerwa. Jeżeli to będzie przeszkadzało, to po prostu ten, opuścimy jeszcze szybę na dół. E, nie chciałem, żeby po prostu e, tutaj uszkodza, uszkadzało lakieru, dlatego ją uniosłem trochę do góry. Zobaczymy, jak przy prędkościach rzędu osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę, jak się będzie zachowywać. No i teraz wiadomo, będziemy troszeczkę chronieni od y, wiatru. Nawigacja działa. Już niebawem na kanale pokażę się właśnie, jak zrobić sobie ze starego telefonu właśnie taką nawigację. Także zapraszam na kolejny odcinek. A dzisiaj mamy sobotę i lecimy sobie. Teraz ujęcia będą z trasy.
I'll be your love, I'll be your sunshine. You see the sea, I see the sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine, shine, shine. I'll be your love, I'll be your sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine. I'll be your love, I'll, I'll be your sunshine, shine, shine.
No, motorki stoją. Pięknie się dzisiaj sprawują. Szyba pierwsza klasa, panowie. Normalnie za sto osiem złotych pełna szczęścia, nie? Morda uśmiechnięta, nie wieje w pysk.
Tak trzeba żyć!
Dzisiaj żadnej muchy nie zjadłem ani komara. Czyli dobrze, sytuacja opanowana. Troszeczkę ją trochę telepie, ale tu zrobimy takie wzmocnienie. Połączymy pleksę z mocowaniem tutaj tego dolnego kokpitu, będzie git. Nie będzie telepać. Pomysł jest na mocowanie tutaj. Sytuacja wygląda tak, że zrobimy tutaj pomiędzy tymi prętami rureczkę i tu zamontujemy uchwyt na nawigację. Będzie gitara.